Dziś zabieram Was na testy bluzy premium marki Nessi Sportswear. W słońcu, deszczu, wietrze, a nawet w śniegu. Materiał Cubigar to prawdziwy strażnik przed wiatrem, a wewnętrzny meszek dba o komfort termiczny. Siateczka dystansująca w kapturze i przedniej części bluzy to gwarancja doskonałej termoregulacji, nawet podczas intensywnego wysiłku. Gdy temperatura spada, wystarczy jedno pociągnięcie gumko sznurków u dołu bluzy, by szczelnie zamknąć ciepło wewnątrz. Dwie przestronne kieszenie z przodu pomieszczą wszystko, co niezbędne, a dyskretna kieszonka w szwie bocznym to idealne miejsce na klucze czy żel energetyczny. A ja uwielbiam bluzy za przedłużane mankiety z otworem na kciuk. Zastępują rękawiczki i chronią dłonie przed wiatrem i słońcem, co szczególnie doceniam podczas moich wędrówek. Jako podróżnicza minimalistka doceniam wagę i kompaktowość. czterysta dwadzieścia gram tyle waży bluza, czyli mniej niż mała butelka wody i zajmuje tyle samo miejsca, a odkrycie, że można ją spakować do własnej kieszeni. To było jak znalezienie dodatkowego miejsca w plecaku. A wzory to wisienka na torcie. Nawet na końcu świata, w otoczeniu surowego krajobrazu, ta bluza sprawia, że czuję się wyjątkowo. To nie tylko odzież, to część mojej przygody, niezawodny towarzysz w każdej wyprawie. Jeżeli szukasz bluzy, która sprosta ekstremalnym wyzwaniom, to jest strzał w dziesiątkę. Do zobaczenia na szlaku.